Hej, witam Was w kolejnym filmie na moim kanale. Dzisiaj Wam trochę opowiem o moim kursie na prawo jazdy. Już dawno miałam nagrać taki film, ale po prostu był okres świąteczny i nie miałam jakoś zbytnio czasu, żeby tak usiąść i na spokojnie pogadać o tym wszystkim. Wiem, że niektórzy z Was chcieli taki film, dlatego właśnie sobie pomyślałam, że nagram go teraz. Także jeżeli jesteście zainteresowani, jakie mnie różne rzeczy spotykały na tym kursie na prawo jazdy i w ogóle jak mi szło, to zapraszam Was do dalszego oglądania. Zacznę od tego, że ja prawo jazdy zdałam za drugim razem, dokładnie 18 listopada ubiegłego roku i wydaje mi się, że jest to dobry wynik. Ogólnie uważam, że to, czy ktoś zdał za pierwszym, za piątym czy za szóstym razem, to nie znaczy, że jest po prostu lepszym czy gorszym kierowcą. Wydaje mi się, że po prostu czasem stres robi swoje i możliwe, że dlatego też nie zdałam po prostu tego za pierwszym razem. Ale zacznę od początku. Zapisałam się na prawo jazdy w sierpniu ubiegłego roku. To było jakoś około 10 sierpnia, tak mi się wydaje, po przyjeździe po SDM. Chciałam się zapisać wcześniej, ale SDM było właśnie w lipcu i nie mogłam tego po prostu wcześniej zacząć, a prawo jazdy normalnie można zacząć robić, jeżeli chodzi o wykłady, 3 miesiące przed 18 urodzinami, więc ja mogłam już właśnie w lipcu się zapisać, bo urodziny mam pod koniec października. I wykłady zaczęłam właśnie w sierpniu, trwały one cały sierpień. Mieliśmy, nie pamiętam dokładnie ile tych wykładów, około 10 pewnie, może 7, 8, coś takiego i trwały one po 2 godziny, po półtorej godziny. Na tych wykładach pani nam opowiadała oczywiście wszystkie zasady dotyczące ruchu drogowego i pokazywała nam slajdy. Otrzymaliśmy również książki i płyty z testami, które sobie robiłam w domu. I książkę oczywiście też całą przeczytałam, wydaje mi się, że nawet 2 razy przed egzaminami. Także wykłady zrobiłam sobie wszystkie w sierpniu, natomiast jazdy zaczęłam we wrześniu i miałam 10 jazd, znaczy ogólnie jest 10 jazd do zrobienia, po 3 godziny akurat w naszym ośrodku tak było, czyli daje to 30 godzin jazd. W naszym ośrodku jeszcze dodatkowo otrzymywaliśmy 2 godziny gratis, także mogliśmy je sobie wykorzystać przed egzaminem. Jeżeli chodzi o jazdy, to ja miałam każdą jazdę z innym instruktorem, chociaż tak nie powinno być, ale niestety u nas w ośrodku po prostu było dużo osób chętnych na to, wiecie, na ten kurs i ogólnie no nie dało się tak zrobić, żebym miała z jednym instruktorem, dlatego z jednej strony może jest to dobre, bo nie wiadomo na kogo trafimy na egzaminie, ale z drugiej strony jednak jak się jeździ z jednym instruktorem, to ten instruktor wie, co umiemy, a co nie. I jeżeli chodzi o te jazdy, to ja przed pierwszą jazdą w ogóle nie miałam żadnego stresu, mimo że w ogóle Wcześniej nie próbowałam jeździć autem, tak koło domu czy po swojej miejscowości, w ogóle nie próbowałam. I wydaje mi się, że dobrze jest nie próbować, bo gdybym po prostu tak wcześniej sama próbowała z rodzicem, to nie wiem, czy bym się dodatkowo właśnie nie zestresowała, bo jednak auto, które jest na kursie, a to auto, które mam w domu, no to się dużo różni. I wiecie, w każdym aucie inaczej łapie sprzęgło i inaczej się jeździ. Na początku jazd oczywiście nie wszystko mi wychodziło, kilka razy potrafiło mi auto zgasnąć, ale potem z jazdy na jazdę coraz lepiej mi szło i dosyć wygodnie mi się tym autem jeździło. U nas w ośrodku się jeździło autem Suzuki Swift i na takim aucie również zdawaliśmy egzaminy. Na tych jazdach trafiałam na różnych instruktorów i zdarzało się po prostu różne pytania od tych instruktorów, przykładowo o numer telefonu, czy jakieś różne niektóre propozycje. No naprawdę było to dla mnie trochę z jednej strony śmieszne, ale z drugiej strony takie trochę irytujące, bo niektórzy gadali bez sensu albo gadali o głupotach, dlatego to było dla mnie trochę dziwne i rozpraszające podczas tej jazdy, ale niektórzy instruktorzy naprawdę byli fajni i wszystko dobrze objaśniali. Także wydaje mi się, że dużo z tych jazd wyniosłam. Jeżeli chodzi o testy teoretyczne, to ja robiłam sobie testy z płytki oraz czytałam książkę i robiłam sobie też testy na zdamyto.pl. Wydaje mi się, że jest to bardzo fajna strona, bo mamy tam wszystko działami podzielone i jest o wiele więcej pytań niż na płytce. Dlatego wydaje mi się, że jak przerobimy te wszystkie pytania, to spokojnie zdamy egzamin teoretyczny. I mi też udało się zdać właśnie ten egzamin teoretyczny za pierwszym razem, na szczęście. Chociaż miałam chwilę zawahania na tym egzaminie i już mi się wydawało, że obleję, ale na szczęście zdałam. Natomiast jeżeli chodzi o egzamin praktyczny, to nie udało mi się za pierwszym razem. Oblałam na takiej rzeczy, na której w ogóle się nie spodziewałam, że obleję. Oblałam na łuku i nie będę tego ukrywała. I to było dla mnie trochę, no naprawdę takie stresujące i byłam strasznie wkurzona po tym pierwszym egzaminie, no bo zawsze mi ten łuk wychodził i po prostu się nie spodziewałam, że to mi źle pójdzie, prawda? Ale za drugim razem wszystko dobrze poszło, na szczęście. Wyjechałam na miasto z tym, że po prostu czekałam 2 godziny na mój egzamin i już zdążyło się ściemnić i pierwszy raz po prostu jeździłam o takiej porze. Jeździłam chyba jakieś 50 minut aż. Z tego co wiem, niektórzy moi koledzy i koleżanki jeździli tylko po pół godziny na egzaminie, także wydaje mi się, że 50 minut to jest trochę dużo. Chyba że ten egzaminator chciał mnie po prostu na czymś kategorycznym przyłapać i mnie oblać, ale na szczęście nie udało mi się. Teraz powiem trochę o koszcie właśnie tego kursu. Jeżeli chodzi o koszt kursu, to ja zapłaciłam za niego 1200 zł i wydaje mi się, że w większości ośrodków tyle się płaci za kursy. Natomiast jeżeli chodzi o badania lekarskie, to chyba 200 zł zapłaciłam. Mnie w sumie wychodzi 1400 plus Jeszcze oczywiście jak chciałam sobie wykupić jakieś dodatkowe jazdy przed drugim egzaminem, no to też trochę wyszło. Ogólnie bardzo cieszę się, że zdałam za tym drugim razem, bo mówiłam sobie, że jak nie zdam za drugim, to po prostu będę dopiero próbowała po maturze, ale na szczęście zdałam i mam już to za sobą i bardzo, bardzo się z tego cieszę. Oczywiście jest to jeden z najbardziej stresujących egzaminów, jakie do tej pory miałam. Także no, nie jest to łatwa sprawa, jeżeli chodzi o ten stres, ale jak ktoś potrafi się tak opanować i na luzie do tego podejść, to myślę, że powinien zdać za pierwszym razem po prostu. Jak się do tego przykłada i sobie nie olewa niczego na jazdach i słucha po prostu rad instruktorów. Także to by było na tyle w tym filmie, jeżeli chodzi o to prawo jazdy. Jak macie jakieś pytanie, to zadawajcie je oczywiście w komentarzach, ja na nie odpowiem. Zapraszam również na moje social media, na Instagrama, na Snapa oraz bloga i widzimy się w kolejnym filmie. Pa!